Play dla seniorów. Zapraszają Maria Winiarska.
Oraz Zosia Zborowska-Wrona. Dzień dobry!
Cześć!
Jak tam nastrój po świętach?
O, baterie naładowane, morale wysokie i ta wiosna, wiosna, wiosna jest nareszcie. Może zrobimy dzisiaj coś wiosennego.
Wiosennego? Czyli co? Wiem, wiosenne porządki.
Świetny pomysł, jak chcesz to sprzątać. A ja mam ochotę na zrobienie zdjęcia Ziutkowi.
<laughs> Ziutkowi? No dobra, ale nowym smartfonem?
Oczywiście, że nowym smartfonem, tylko wiesz co, on chyba troszkę inaczej działa niż ten poprzedni. Musiałabyś mi powiedzieć co i jak, okej?
Okej. No dobrze, mamo, sprawa jest super prosta. Wszystko działa dokładnie tak samo jak w zwykłych aparatach. Włączasz aparat w smartfonie, wybierasz kadr i cykasz.
Nie, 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 Zosiu, spokojnie, musisz mi to wytłumaczyć, tak wiesz, krok po kroku.
Krok po kroku. Okej, to pierwszy krok jest taki, że stukasz w ikonkę aparatu.
Mhm. O, ikonka aparatu wygląda jak aparat, tak?
Bingo! Już wiem, po kim jestem taka bystra.
No widzisz, wszystko zostaje w rodzinie. Dobrze? Aparat włączony.
Włączonym. Dobrze, to w takim razie dalej też jest prosto. Trzymasz telefon w ręce i kierujesz go na to, co chcesz sfotografować.
Dzisiaj gwiazdą sesji będzie Ziucio. Ziutek, chodź tu do mnie.
Dobra, to teraz stuknij w ziutka na wyświetlaczu i telefon ustawi na nim ostrość, tak że nie będzie rozmazany.
Jest piękny, ostry, wyraźny.
No dobra, no to cykamy. Zdjęcie robisz tym takim dużym, okrągłym przyciskiem na wyświetlaczu. Udało się?
Zrobione, wyszło cudnie, mówiąc nieskromnie.
<laughs> Brawo!
Czekaj, ale ziutek to ziutek, a selfie to selfie.
<laughs> No tak, wiedziałam, że tak naprawdę od samego początku chodzi Ci tylko i wyłącznie o selfie.
No, <laughs> co mogę powiedzieć, znasz mnie na wylot.
No dobra, mamo, więc dzięki temu, że smartfon ma dodatkowy aparat z przodu, bardzo łatwo można sobie teraz zrobić zdjęcie.
Albo użyć go jako lusterka i sprawdzić, jak się wygląda.
To prawda, ale żeby włączyć przedni aparat, należy stuknąć w symbol aparatu ze strzałkami.
Gotowe?
No to dalej już łatwizna. Przecież wiesz, co robić. To nie jest twoje pierwsze selfie w życiu.
<laughs> Żartuj sobie, żartuj, ja muszę mieć piękne, uśmiechnięte zdjęcie. <laughs> Haha.
Zrobione.
No i pięknie. Lekki półprofil, widać po prostu lata doświadczenia.
No, półprofil jest, ale bez dzióbka.
A, mamo, i pamiętaj też, żeby smartfona trzymać na linii wzroku. Wtedy dobrze zachowują się proporcje twarzy.
Aha, dobrze zachowane proporcje twarzy to ja miałam 20 lat temu.
No dobra, <laughs> mamo, światło powinno też być naturalne. Najlepsze selfie wychodzą przy oknie.
Ale musi być czyste?
Nie, nie musi być czyste, ale ważne, żeby za tobą był porządek, bo no niestety, ale na selfie widać wszystkich bohaterów drugiego planu.
Zapisane!
Brawo.
No dobrze, ale gdzie mogę obejrzeć wszystkie zdjęcia, które zrobiłam?
Mamo, wszystkie zdjęcia zapisują się w galerii.
I gdzie je znajdę?
Powinna być na głównym ekranie. To taka ikonka z krajobrazem, ale też czasami może wyglądać jak kwiatek albo wiatraczek.
O, mam. Otwieram.
I jak włączysz jakieś zdjęcie, to możesz przesuwać palcem w prawo albo w lewo i oglądasz sobie te zdjęcia po kolei.
Na razie nie ma ich dużo, chyba muszę zrobić więcej. No dobrze, zdjęcie mam, ale zrobiłam je przecież po to, żeby komuś je wysłać.
No to może przez WhatsAppa. Ostatnio zainstalowałyśmy i bardzo Ci się spodobał.
No tak, ale przecież nie wszyscy moi znajomi mają WhatsAppa. Może wyślę je MMS-em. Tylko wiesz co, ja ostatnio próbowałam jednego wysłać i coś mi nie szło.
A włączyłaś dane komórkowe? Bo jak masz wyłączone dane, to nic nie wyślesz.
A, czekaj, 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 dane komórkowe to ten internet w telefonie, którego mnie ostatnio uczyłaś?
Jej, zapamiętałaś lekcję!
Co? No dobrze, czyli przeciągam palcem z góry na dół ekranu.
Tak jest, bardzo dobrze.
Dobrze, i w tym wysuwanym menu klikam ikonkę ze strzałkami, tak?
No to bardzo dobrze, tak. Już możesz wysyłać MMS-a. Chcesz spróbować?
No pewnie, selfie zrobione, muszę Ci je wysłać. Poczekaj, poczekaj, otwieram wiadomości, znajduję Cię w kontaktach, tak, i dodaję zdjęcie tą ikonką z plusika, tak?
No. Tak jest.
No i poszło, dostałaś?
Dostałam. Bardzo ładne zdjęcie. <laughs> Mamo, a wiesz, że jak ktoś chciałby sprawdzić sobie na spokojnie, jak to jest z tymi MMS-ami, to może sobie zajrzeć do smartfonowego poradnika Play i tam wszystko jest wytłumaczone, krok po kroku.
Jak wysyłać MMS-y?
Jak wysyłać MMS-y, SMS-y, jak instalować aplikacje, jak używać internetu.
No to super, no to może ja będę wysyłała ten poradnik MMS-ami.
Może lepiej po prostu zostawimy link do poradnika pod tym filmem w komentarzu.
No to dobrze. Słuchaj, Zosiu, ja uciekam zrobić selfie z ziutkiem.
<laughs> Dobra, a fakturę w Play24 zapłacimy w następnym odcinku, ok?
Koniecznie, koniecznie, bo zbliża mi się termin płatności.
Dobra, to do następnego. Bye!
Bye!